Czworokąty. Czworokąty to takie figury geometryczne, które mają cztery boki, cztery kąty i cztery wierzchołki. Narysowałam kwadrat. Kwadrat jest czworokątem, bo ma cztery boki, cztery kąty, to są kąty naszego czworokąta, i cztery wierzchołki. Wierzchołki są to punkty. Wśród czworokątów właśnie wyróżniamy kwadrat. Kwadrat jest to taki czworokąt, który ma wszystkie boki tej samej długości i wszystkie jego kąty mają te same miary, mają po dziewięćdziesiąt stopni wszystkie. Wierzchołki to są punkty. Punkty oznaczamy wielkimi literami. Kwadrat ma cztery boki tej samej długości i wszystkie kąty taką samą mają miarę, mają po dziewięćdziesiąt stopni. W czworokącie suma, czyli gdy dodamy do siebie wszystkie kąty czworokąta, to w sumie będzie trzysta sześćdziesiąt stopni. cztery razy po dziewięćdziesiąt jest trzysta sześćdziesiąt. Kąt prosty, zaznaczę jeden. Jeżeli mówimy, że ym, kąty są czworokąta, to chodzi nam o te kąty, które są wewnątrz czworokąta. Wszystkie boki tej samej długości mogę zapisać długość boku A B jest równa długości boku B C, jest równa długości boku C D i jest równa długości boku D A albo A D, bo przy odcinkach to nie ma znaczenia i kąty wszystkie ma proste. Obwód każdego czworokąta, ale również każdego wielokąta obliczamy w ten sposób, że dodajemy do siebie długości wszystkich boków. Gdybyśmy chcieli dodać, obliczyć obwód naszego czworokąta, naszego kwadratu, to musielibyśmy zauważyć, że wszystkie boki są tej samej długości. Zwróćcie uwagę, że jak zapisuję długość boku jedną literką, to piszę to na środku odcinka, o którym rozmawiamy, i wtedy zaznaczam małą literką. Wszystkie boki mają tę samą długość. Obwód Zaznaczamy albo dwoma literkami O B, albo czasem zaznacza się dużą literką L. Obwód to suma długości wszystkich boków. Słowo obwód najlepiej kojarzyć sobie z obwódką, czyli to jest obwódka mojej figury. W szkole do uczniów mówię, ile potrzeba tasiemki na obszycie poduszeczki, która ma taki kształt. Tutaj trzeba tasiemki tyle, ile wynosi długość tego boku, czyli A. Tutaj też tyle samo, tu tyle samo i tu tyle samo. Zatem obwód to będzie A, dodać A, dodać A i dodać A. Dodaję wszystkie boki do siebie. Tak obliczam obwód każdego wielokąta. Ale ponieważ składniki tej sumy są takie same, to mogę zapisać to jako cztery razy długość boku A. I to jest właśnie obwód. Prawdę powiedziawszy, z obwodem uczniowie nie mają problemów, żeby dodać do siebie wszystkie boki, chociaż należy pamiętać, żeby boki były wyrażone zawsze tą samą jednostką długości. Jeśli tak nie jest, to trzeba zamienić na jedną jednostkę długości. Mówiliśmy już sobie, jak zamieniamy jednostki długości. Natomiast jest problem z polem. Uczniom czasami się myli, co to jest pole, co to jest obwód, dlatego właśnie mówię o obwódce, czyli długość tasiemki, długość sznurka, jaka jest potrzebna, a jeżeli długość, to jednostki długości. Problem stanowi pole. Jednostki pola już sobie przypomnieliśmy, tylko teraz by trzeba było sobie utrwalić wzory na obliczanie pola poszczególnych czworokątów. Pole kwadratu, P jak pole. Pole to jest ta powierzchnia, o które, którą teraz zacieniowałam. To jest pole. Pole obliczamy mnożąc bok przez bok. Iloczyn sąsiadujących boków. Iloczyn. Tu jest mnożenie. Bok razy bok. Iloczyn boków, czyli A razy A. Ale ponieważ my już wiemy, co to jest potęgowanie, więc możemy zapisać, jak, że to jest A do potęgi drugiej. Zwróćcie uwagę, że tak naprawdę mamy dwa wzory na obwód i również dwa wzory na, obwód, na pole. Pole kwadratu to jest A razy A, ale również A do potęgi drugiej. Kiedy w szkole realizowałam program dotyczący, materiał dotyczący pól czworokątów, i z początku zawsze jest łatwo, bo kwadrat tylko i prostokąt, a potem jak zaczyna ich być więcej, to zaczynają się te wzory mylić. To moja uczennica Zosia Wymyśliła takie wierszyki, które miały utrwalać, powtarzała sobie te wierszyki, miały po prostu pomagać w zapamiętaniu wzorów na pola poszczególnych czworokątów. Możecie z nich skorzystać, bo Zosia mi powiedziała, że mogę to upublicznić, jeżeli będzie potrzebne innym uczniom. O, Zosia już w tej chwili skończyła nawet liceum. I Zosia mówiła tak, że pole kwadratu jest najłatwiejsze. A razy A, zapamiętaj wreszcie. Napiszę Wam to, żebyście zapamiętali. Pole kwadratu jest najłatwiejsze. A razy A, zapamiętaj wreszcie. Może Wam się przyda ten wierszyk. Kolejny czworokąt, o którym będziemy rozmawiać, to prostokąt. Prostokąt jest to taki czworokąt, który ma wszystkie kąty proste. Prostokąt. Kiedy mówimy słowo prostokąt, słyszymy proste kąty, czyli musi mieć wszystkie kąty proste. Zwróćcie uwagę, że w słowie prostokąt nic się nie kojarzy nam z długością boków, bo nie, bo nie one są najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby były proste kąty. Wszystkie kąty mają być proste. Zaznaczę tutaj kąty dwa, ale wszystkie pozostałe, również pozostałe dwa też są proste. Boki mogą być różnej długości, czyli ten niech ma długość A, a ten niech ma długość B. Ile będzie wynosiła, wynosił obwód na początek? Obwód. Powiedzieliśmy sobie obwód, obwódka, suma długości wszystkich boków. Ten bok ma długość A, ale ten też ma długość A, czyli A plus A. Ten ma długość B, ale ten ma tyle samo, też ma B. Suma długości wszystkich boków to jest obwód. Ale obwód możemy również zapisać dwa razy A dodać dwa razy B. Ale jakbyście się przyjrzeli, to mogłam zrobić połowę obwodu. To jest połowa obwodu, prawda? Bok A i bok B w sumie to jest połowa obwodu. Tutaj też mam A dodać B, czyli A dodać B to jest połowa obwodu, a żeby był cały obwód, to mogę pomnożyć razy dwa. Dwójka mogłaby stać przed nawiasem, bo mnożenie jest przemienne. Połowa obwodu jest w nawiasie. A teraz pole.
Czyli to. Pole prostokąta obliczamy podobnie jak pole kwadratu, czyli mnożąc bok razy bok. Akurat te dwa boki, obojętnie dwa boki, które, te boki, które wychodzą z jednego wierzchołka. Ten razy ten, albo ten razy ten, albo ten razy ten. W porządku alfabetycznym to będzie A razy B. A co na to Zosia? A Zosia na to mówi tak. Lecz i prostokąt nietrudna sztuka, A razy B nie znudzi się nauka. Zapiszę to dla Was. Lecz i prostokąt nietrudna sztuka, A razy B nie znudzi cię nauka. Pole prostokąta A razy B. Pole kwadratu A razy A, czyli też bok razy bok. Zwróćcie uwagę, że obydwie te figury są prostokątami. Jeżeli prostokąt to jest taki czworokąt, który ma wszystkie kąty proste, to zarówno ta figura, jak i ta figura są prostokątami, bo obydwie mają wszystkie kąty proste. Tylko ten prostokąt dodatkowo jeszcze nazywa się kwadratem. Jeśli ktoś powie narysuj prostokąt, to możesz narysować tę figurę i tę. Ale jeżeli ktoś powie narysuj taki prostokąt, który nie jest kwadratem, to trzeba narysować tę figurę. Ja bym jeszcze się chciała chwileczkę się zatrzymać przy przekątnych obydwu tych figur. Przekątna to, taka, to taki odcinek, który łączy dwa wierzchołki, ale nie jest bokiem. Zwróćcie uwagę, że ten zielony odcinek, który ja teraz narysowałam, łączy wierzchołek D i wierzchołek B, ale nie jest bokiem. Gdybym połączyła wierzchołek C i B, to byłby to odcinek, który łączy dwa wierzchołki, ale byłby bokiem tej figury. Czyli czworo, kwadrat ma tę przekątną, ale również przekątną naszego kwadratu jest ten odcinek. Łączy wierzchołek A z wierzchołkiem C i też nie jest bokiem. Zwróćcie uwagę, że czworokąt, kwadrat ma dwie przekątne, obydwie są tej samej długości i dodatkowo jeszcze y, przecinają się pod kątem prostym. Taka własność przekątnych w kwadracie może się czasami przydać przy rozwiązywaniu zadań. Czyli przekątne w, w kwadracie są tej samej długości, przecinają się pod kątem prostym, ale jeszcze dodatkowo przecinają się w połowie. Co to znaczy przecinają się w połowie? To jest punkt przecięcia przekątnych, a w połowie to znaczy, że to jest połowa całej przekątnej i to też jest połowa całej przekątnej.
Przekątne, przecinając się, dzielą się na połowy. To jest połowa jedna i to jest połowa druga całej przekątnej. To znaczy, że ten odcinek jest równy temu odcinkowi. Identyczna sytuacja jest w przypadku drugiej przekątnej. To jest połowa przekątnej i to jest połowa przekątnej. Połowa tej całej przekątnej. Przecinając się, dzielą się na dwie równe części, czyli na połowy. A jak wygląda sytuacja z przekątnymi w prostokącie? Trzeba je sobie najpierw wykreślić. Przekątna to odcinek, który łączy dwa wierzchołki, ale nie jest bokiem. Widzę, że znowu są dwie przekątne w czworokącie. Czworokąt ma zawsze dwie przekątne. Przekątne są tej samej długości, to też widać, ale nie przecinają się pod kątem prostym. Popatrzcie, tutaj ewidentnie widać, że jest kąt rozwarty, a tutaj jest kąt ostry. Tylko w prostokącie, który nazywa się kwadratem, przekątne przecinają się pod kątem prostym. Tylko w takim prostokącie. Czyli przekątne przecinają się w połowie i dzielą się też na połowy. Są tej samej długości i przecinają się w połowie, czyli ten odcinek jest równy temu, jest równy temu i jest równy temu. Czasami się uczniom zadaje takie zadanie, że są dwie przecinające się proste. Może zapiszmy sobie takie zadanie właśnie. Zadanie. Mam dwie przecinające się proste i punkt przecięcia tych dwóch prostych to jest punkt przecięcia naszych przekątnych. Na jednej z tych prostych znajduje się punkt, powiedzmy P, i polecenie jest takie: narysuj prostokąt, którego przekątne będą leżały na tych prostych, a punkt P będzie jednym z wierzchołków tego prostokąta. Ja jeszcze może tutaj przedłużę troszeczkę tę, tą prostą. A mogę to zrobić zawsze, bo prosta jest nieograniczona, nie ma początku i nie ma końca. Rozumiem, że Wy się już zastanawiacie, jak narysować prostokąt, żeby to był punkt przecięcia przekątnych, a żeby to był jeden z wierzchołków naszego prostokąta. Spróbujcie.
Spójrzmy jeszcze raz na ten rysunek. Zielone odcinki to są przekątne. W zadaniu jest powiedziane, że te przekątne mają leżeć na tych dwóch prostych. To ten punkt przecięcia przekątnych to musi być ten. To ma być jeden z wierzchołków. To na przykład może być ten wierzchołek. Skoro przekątne przecinają się w połowie, to ten odcinek i ten odcinek są tej samej długości. Wezmę cyrkiel i zobaczę, ile wynosi połowa przekątnej. Tyle wynosi połowa przekątnej. Nawet nie muszę wiedzieć, ile to jest w centymetrach, tylko na cyrklu widzę, że tyle musi wynosić połowa przekątnej. Jeżeli tu jest połowa przekątnej, czyli ten fragment, to ja chcę dorysować ten. Będzie leżał po drugiej stronie tego punktu przecięcia, ale w takiej samej odległości. Ponieważ przekątne są tej samej długości, to tutaj musi być znowu połowa przekątnej i tutaj też musi być połowa przekątnej. Popatrzcie. Ten odcinek to jest ten odcinek, a druga przekątna to będzie tutaj. Połówki przekątnych są takie same, więc odmierzyłam cyrklem, że te wszystkie odcinki są tej samej długości. I w ten sposób znalazłam wierzchołki mojego prostokąta. Teraz wystarczy je połączyć. Czy Wam też udało się narysować prostokąt? Równoległobok. Równoległoboku nie narysowałam wcześniej, żeby Wam pokazać, jak go narysować w dosyć prosty sposób, w zasadzie przypomnieć. Narysuję jeden bok równoległoboku, narysuję drugi bok równoległoboku. Zwróćcie uwagę, że nie ma żadnych kątów prostych. I teraz tak. Narysowałam półproste, żeby to były odcinki, a boki muszą być w wielokątach, boki są odcinkami, więc muszę je ograniczyć. Teraz ten dłuższy bok wezmę sobie na cyrkiel Jest. Wbiję nóżkę cyrkla w koniec krótszego odcinka i narysuję łuk. Teraz wezmę na cyrkiel krótszy odcinek równoległoboku. Jest. Specjalnie rysuję, żeby dokładnie y, mieć odległość. Znowu narysuję łuk, tylko tym razem wbiję nóżkę cyrkla w dłuższy bok. Łuki się przecięły. Tam, gdzie przecięły się łuki, tam będzie czwarty wierzchołek naszego równoległoboku. Czwarty, pierwszy, drugi, trzeci, a tu będzie czwarty wierzchołek naszego równoległoboku. Zatem połączę, żeby otrzymać równoległobok. Mamy równoległobok. Równoległobok. Równoległobok to taki czworokąt, który ma dwie pary boków równoległych. Para to dwie sztuki. Dwie pary boków równoległych. Ten bok jest równoległy do tego, a ten bok jest równoległy do tego. Równoległe. Tak jak w symbolu równoległości, równo od siebie odległe, równoległe. Równoległobok ma dwie pary boków równoległych. Zwróćcie uwagę, że boki tutaj mają też równej, są równej długości. Ten bok jest takiej samej długości jak ten, dlatego mogłam skorzystać z cyrkla, i ten bok jest takiej samej długości jak ten. Czyli w równoległoboku możemy powiedzieć, że boki równoległe są tej samej długości. Równoległe boki są tej samej długości. Równoległe boki są tej samej długości. Nazwijmy sobie znowu boki jakimiś literkami, żeby za daleko nie szukać, weźmy te dwie znajome literki. Popatrzcie, znowu podpisałam na środku odcinka, to znaczy, że chodzi o długość. Zatem ten bok też ma długość B, ten bok i ten bok ma długość A. O kątach nic nie mówię, tu jest ewidentnie kąt ostry, tu jest rozwarty, tu jest ostry, a tu jest też rozwarty. Równoległobok ma dwie pary boków równoległych. Czy zatem ta figura też jest równoległobokiem? Czy ten czworokąt ma dwie pary boków równoległych? Jeden i drugi równoległe. Jeden, drugi równoległe. To znaczy, że ta figura, prostokąt, też jest równoległobokiem. A ta? Czy ma dwie pary boków równoległych?
Jeden bok, drugi bok, jedna para boków równoległych. Jeden bok, drugi bok, druga para boków równoległych. To znaczy, że ta figura też jest równoległobokiem. Wszystkie trzy narysowane figury, a w zasadzie cztery, bo ta również, są równoległobokami, ponieważ są czworokątami, które mają dwie pary boków równoległych. Ale wracajmy do naszego obwodu. Obwód. Długość tasiemki potrzebna na obszycie poduszeczki o takim kształcie. A, dodać B, dodać A i dodać B. Dodawanie jest łączne i przemienne, więc mogę je zapisać tak, ale mogę tak jak w przypadku prostokąta zapisać też, że to jest dwa razy połowa obwodu. A plus B i tutaj też jest A plus B. Obwód mamy. A jak wygląda sprawa dotycząca pola? Otóż pole prostokąta obliczamy mnożąc bok razy wysokość opuszczoną na ten bok. Tylko co to jest wysokość w równoległoboku? Wysokość w równoległoboku, moi drodzy, to jest taki odcinek, który łączy dwa równoległe boki. Pamiętacie, jak Wam mówiłam o dwóch prostych równoległych i w jakiej one znajdują się od siebie odległości? To trzeba było wziąć ekierkę i narysować odcinek prostopadły między nimi. To jest wysokość. To jest wysokość naszego mm, równoległoboku. Ale czy to jest jedyna wysokość? Tutaj też mam jeszcze, moi drodzy, równoległe boki. Więc gdyby te dwa równoległe boki połączyć też y, odcinkiem prostopadłym, to też byłaby wysokość. I słusznie. Czyli pole równoległoboku możemy obliczyć na dwa sposoby. Gdybym sobie wyobraziła, że tą, tę prostą, która y, zawiera bok A, przedłużę. Za chwilę powiem, dlaczego przedłużałam. A mogę przedłużyć prostą, bo prosta jest nieograniczona. Ta prosta, która zawiera odcinek A, również jest nieograniczona. A odcinek jest tylko fragmentem prostym. Ja sobie je narysowałam tą prostą linią przerywaną. To zwróćcie uwagę, że gdybym ja zapytała, w jakiej odległości od siebie znajdują się te dwa boki, to to by była ta sama odległość, jaka jest między tymi dwoma prostymi. W takiej odległości od siebie znajdują się mm, boki o długości A. Boki o długości A znajdują się w odległości takiej, a boki o długości B znajdują się w odległości takiej. Zatem odległość między prostymi równoległymi zawsze pod kątem prostym. Tu nie musiałam dorysowywać proste, y, prostych zawierających odcinki, bo mi się zmieściło. A tu mi się nie zmieściło, były krótsze boki, dlatego je poprzedłużałam. I teraz, moi drodzy, tak. To jest, oznaczamy, to jest właśnie wysokość. Tylko wysokość nie może być dwa razy ta sama y, litera dla odcinków o różnej długości. Zatem tę wysokość nazwiemy sobie wysokość H B. Czemu H B? Bo została opuszczona na bok B. A ta wysokość łączy boki o długości A, to nazwiemy ją H A. I teraz pole naszego równoległoboku to będzie bok razy wysokość opuszczona na ten bok, czyli H A. Czyli gdybym miała w zadaniu podane, że A wynosi ileś i wysokość opuszczona na ten bok wynosi ileś, to żeby obliczyć pole, musiałabym pomnożyć przez siebie te dwie wielkości. Ale gdybym miała podany bok B, ten drugi, długość, ten bok, dłuższy bok równoległoboku wynosi tam siedem, a wysokość opuszczona na ten bok wynosi ileś. Jak obliczyć pole? Trzeba by było bok B pomnożyć przez wysokość opuszczoną na bok B, czyli na H B. Tak? Jeszcze jedna sprawa. To jest pole. Oczywiście rozmawiamy o polu, o, czyli o tej części, która jest wewnątrz. Obwód, obwódka, długość tasiemki. Jeszcze wspomniałam o kątach, że tu są ostre i że tutaj są rozwarte. Te kąty ostre mają takie same miary, więc jeśli tu jest trzydzieści, to tu też jest trzydzieści. Jeśli tu jest czterdzieści, to tu też jest czterdzieści. A te kąty rozwarte też mają takie same miary. Więc jeśli tu jest sto dwadzieścia, to tu też jest sto dwadzieścia. Jeśli tutaj jest sto siedemdziesiąt, to tutaj też jest sto siedemdziesiąt. Ale suma wszystkich kątów, tak jak w każdym czworokącie, musi wynosić trzysta sześćdziesiąt stopni. Może Wam się to czasem przydać przy zadaniach. Ale jeszcze chciałam powiedzieć o przekątnych. Przecież mówiliśmy sobie wcześniej o przekątnych. Co to jest przekątna? Jest to odcinek, który łączy dwa wierzchołki, jest, ale nie jest bokiem.
Mam przekątne. Czy te przekątne są tej samej długości? Ewidentnie widzę, że to nie są przekątne tej samej długości. Ta jest na pewno dłuższa, a ta jest na pewno krótsza. Czy przecinają się pod kątem prostym? No nie, widzę, że tutaj jest kąt ostry i tu jest kąt ostry, tu jest kąt rozwarty i tu jest kąt rozwarty. Więc ani nie są tej samej długości, ani nie przecinają się pod kątem prostym, ale za to przekątne przecinając się dzielą się na połowy. To znaczy, że ten odcinek jest równy temu, a ten odcinek przecinając się dzielą się na połowy, jest równy temu. Kąt ostry jest równy kątowi ostremu, kąt rozwarty równoległoboku jest równy kątowi rozwartemu. I jeszcze, jak o tym pomyślała Zosia, zaraz Wam napiszę. Pole równoległoboku od Zosi. Równoległobok, raz, dwa, trzy, A razy H. Naucz się i ty. Tylko trzeba pamiętać, że jeżeli mm, bok nazwę literką A, to H, czyli wysokość, musi być opuszczona właśnie na ten bok. Gdyby to, jeżeli to jest nasze A, to to jest ta jego wysokość. Gdybym ten bok nazwała literką A, to tu by była wysokość opuszczona na ten bok. Odległość między równoległymi bokami, tymi bokami, których długość tutaj mam pokazaną.